Hej wszystkim, z tej strony Princess in the Game. Zapraszam Was dzisiaj do kolejnego odcinka Tablicy Gier. Eee, tak, ja jestem Izabela, tutaj macie napisane. Bardzo przepraszam, że się odcinek nie pojawił w poniedziałek, ale niestety miałam drobne problemy, tak to nazwijmy. <laughs> Ale już postaram się mniej więcej nagrywać wcześniej, żeby wstawiać. Dzisiaj też odcinek się pojawia troszkę później niż powinien, no ale i tak. Mniej więcej odcinki się pojawiają w poniedziałek i w środę, ale to nie jest ogólnie ustalone, gdzieś wpisane, ale się staram trzymać tego schematu. No a jak na razie, no to tylko jedna rzecz, która się nie zmieniła, to jest Straszna Sobota i ona jest stale o szesnastej, a jeśli jakieś unpackingi się pojawiają, to o piętnastej, w Strasznej Sobocie oczywiście. Ale już nie przedłużając, przejdziemy do Farm Frenzy. I dzisiaj zaczynamy od Farm Frenzy jeden, no wiem, tak nie po kolei lecę. I sprawdzamy po kolei wszystko. Zaczynam tu akurat od początku, żeby pokazać, bo później w tych poziomach niektórych to ja sobie nie radzę. Więc zaczniemy od początku. Parę poziomów może przejdziemy. Farm Frenzy to jest naprawdę gra cudowna dla zabicia czasu i tak dalej. Scooby, nie kombinuj. Sorry, ale muszę psa pilnować, <laughs> bo jest okropny. Okropnie słodki też. On ciągle kombinuje. Taki cudotwórca, że nawet nie wiecie. Dobra. A, bo tu jest inaczej. Tu mamy minutnik na górze, bo ja nigdy nie mogę się skapnąć, bo to jest jedynka, no tak, starsza. No ale odkryjemy po kolei. Nie, nie po kolei, <laughs> przepraszam. Ale wszystkie części, tak. Wszystkie części pojawią się po jednym odcinku. E, już mamy Farm Frenzy trzy, Farm Frenzy cztery wstawiłam. E, z tego co kojarzę. I jeszcze coś wstawiłam. Jeszcze coś na pewno z Farm Frenzy. No ale to sobie zerknięcie też w folderze Farm Frenzy, bo też mam taki folder na swoim kanale i tam wszystkie Farm Frenzy się pojawiają. E, a na tablicy gier, no to oprócz Farm Frenzy są też inne gierki, do których serdecznie zapraszam. Na przykład SpongeBob. E, co tam jeszcze? A, Smurfy. Smurfy też są fajne. <laughs> A z Strasznej Soboty to Vampyr się pojawił i Painkiller jak na razie. I też z Painkillera właśnie jest unpacking, więc też możecie sobie zerknąć. Uuu, misiek groźny. Dobra, miśka sprzedamy, tak, wiem jak to się robi. Nie musicie mi mówić. Aż tak tempa to ja nie jestem. Miśka sprzedamy, bo misiek nam przeszkadza i mamy zrobić dziesięć jaj. Okej. Okay. To są takie dla mnie kaczuszki troszkę. Tu ta trawa jest taka dziwna, ale całkiem spoko.
Ti, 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 ti. Dziwna ta piosenka, ale taka... Dobra. W sumie e, ściszyłam trochę muzykę, żeby było mnie lepiej słychać. Mam nadzieję, że działa to, bo na początku jak nagrywałam, to o tym strasznie zapominałam i przez to moje początkowe odcinki mogą być ciut bardziej zagłuszające mnie i mój głos. Ale teraz staram się to naprawiać i zmieniać w opcjach opcję dźwięku. Nazwijmy w opcjach opcję dźwięku. Ops, sorry, <laughs> wyszłam poza ekran i dlatego mi muzykę włączyło. Dobra, yy, pięć kaczek. Nie zauważyłam. Ale to jest chyba... Nie, tu nie ma. A, są złote, dobra. Shop. Wchodzimy do sklepu. Ok. Poszerzamy sobie to. No, tu mamy właśnie taką mapkę. Takie domki. Znaczy, mogę tu jechać, jechać, ale nie. Tu mamy domki, no dobra. Ale zagramy jeszcze trzeci poziom w sumie. Te poziomy początkowe szybko zlatują. Dlatego uważam, że najlepiej przejść kilka poziomów, żeby tą grę bardziej przetestować. W sumie ja to w nią już grałam, to nie ukrywam tego, ale jakby dla was przetestować, pokazać, co ona potrafi. Chociaż to jest jedynka, tak się zapoczątkowało Farm Frenzy. I w sumie fajnie, że ktoś wymyślił coś takiego, bo dla mnie to jest bardzo dobra gra. Dobra, już może nie przesadzajmy z tym kupowaniem tego Ech, jedzonka. A, gold to muszę trzy minuty. Dobra, jeszcze jakiś misiek by mi się przydał i bym załatwiła sprawę. Na razie tylko to mamy zrobić. To się z samych jaj, no to spoko. O, misiek, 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 misiek. Chodź tu. A, nie mieści mi się, dobra. Sprzedajemy jaja i miśka tu bierzemy. No cóż, coś za coś. Może od razu tej maszyny nie kupię, ale jakoś. Teraz sprzedamy miśka i do przodu. Scooby! Zejdź. Nie wolno. Nie wolno. Co ja ci powiedziałam? Mam podejść do ciebie? Mam podejść do ciebie? Sorry. <laughs> Ale mój Scooby to jest łobuz. Znowu rozrabia. Okropny jest. Ale i tak go kocham.
Wy już chyba widzieliście mojego Skubuśka. Gdzieś po moim kanale się błąka. Jest na przykład na... Kurczę. Na unpackingu... Kurczę. Na unpackingu, zaraz wam powiem, przepraszam. <laughs> Nie mogę się skupić. Na unpackingu Scooby-Doo, bo grałam w Scooby-Doo, całą serię nagrałam Scooby-Doo pierwszej części. Nawiedzonych Bagien chyba drugiej części nie nagrałam. Coś tak wyszło. Nie mogłam, miałam jakieś problemy z tym pierwszym poziomem, dlatego też tego nie nagrałam. Coś mi się tam zaczęło blokować. I nie wiem, może zrobię kiedyś drugie podejście. Ale pierwsze strachy jest to cudowna gra. Polecam. Wydaje mi się, że jest ciekawsza niż ta druga właśnie część. Dlatego właśnie się starałam głównie oprzeć na tej części. Druga no to druga. Niby jest, ale jednak pierwsza zawsze najlepsza. Przynajmniej dla mnie. Możecie sobie zerknąć. Misiu, gdzie idziesz? Misia sprzedajmy. Złoto zrobię czy nie? Zdążę czy nie? No wstyd by było. Chyba. Dobra. Udało się. A nie, nie udało się. <laughs> Nie udało się. Wstyd będzie jak beret. No nie. Srebro. Hmm. Mech, mech. No nic. Dobra. Sku... Kubi? Nie wolno, bo podejdę do ciebie. Zejdź mi stamtąd. Zejdź stamtąd. Misiek. Tu. Siad. Spokój. No, co za chłopak, nie? Jak ktoś ma pieski, dajcie znać w komentarzach, jakie macie problemy z tymi cudownościami na czterech łapach. Tutaj mam zrobić kaczuszki, monety i, i to. Dobra, to kaczuszki walniemy sobie. Jeszcze jedną kaczuszkę. Dobra, i to. dziesięć tego. Trzeba będzie ulepszyć. Zaraz wam kombinujemy. Misiek. Ale wypadł mi stąd.
Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że zawsze z tych Farm Frenzy wolę dwójkę bądź trójkę. Czwórki nie, nie bardzo mi się widzi, bo taka jest dziwna troszkę. Jedynka, no to jedynka, no niby podstawa, ale jednak i tak mało rozbudowana, taka prosta jest, strasznie prosta. Wiem, że to może nie wada, ale no ja jednak wolę troszkę bardziej skomplikowane pytania. Są takie ciekawsze, bardziej rozbudowane, więcej rzeczy jest. A tutaj to no niby jest, ale no chyba, że mi się wydaje, ale i tak Farm Frenzy lubię. O, misiu, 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 nie rusz, nie rusz kaczki. Dobra, udało się. Dobra, miśka bierzemy. Może to sprzedamy. Będzie git. Dobra. Te, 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 te. Gorzej, że nie mogę tych zadań mieć od razu takich wyłożonych. To powinni po tej stronie zrobić i żeby wszystkie zadania były, a nie aż zrobię po kolei. Bo na przykład takie monety to ja muszę dopiero na końcu, gdzie już mi się czas kończy, tak? No to to jest troszkę dla mnie bez sensu. I właśnie to mi się podoba w tych y, kolejnych częściach, że wszystkie zadania mam wyłożone, żeby o nich pamiętać. Nie zapomnieć przypadkiem. A tutaj niestety nie mamy takiej możliwości. Możemy w każdej chwili o tym zapomnieć. O, mogę ulepszyć. Ciut szybciej chyba. Gdzie leżysz? Zostaw moje kaczorinki w spokoju. Chyba jedzonko trzeba im dać. Nie, jajka. Hmm. Dobra, jakoś, jakoś wychodzi nam na razie. Też pewnie niedługo na mój kanał wróci Fortnite. Bo ostatnio znowu wróciłam do Fortnite'a. Więc zapowiadam tak już na przyszłość, że odcinek się z Fortnite'a pewnie pojawi w niedługim czasie. Kurczę. A monety mam więc niego. Dobra, potrzebujemy monetek.
Ciężko będzie. Dobra, coś wymyślimy. Sprzedam wszystkie jaja, to mam siedemdziesiąt. O. Dobra. Jak sprzedam to i to sto dziewięćdziesiąt, a mamy trzysta pięćdziesiąt cztery, czyli było czterysta, matematyka, pięćset, idealnie. Matma dobra jest tylko na kalkulatorze. Znam to swo- ze swojej własnej autopsji. Aczkolwiek niektórzy, zauważyłam, nie potrafią liczyć na kalkulatorze. I to właśnie jest niepokojące, bo jak można nie umieć liczyć właśnie z kalkulatora. Jak dwadzieścia osiem, jak ja... Znaczy, przepraszam, dwadzieścia dziewięć, jak ja byłam dwadzieścia osiem. Ale dobra, złoto mamy, mamy. Teraz ten czy ten poziom? Ten. A. Piekarnia. Stać mnie. A tu co mamy? Tylko to. Czyli to jest to samo, ale tak to sobie weźmiemy ten, bo będziemy mieli przynajmniej coś nowego. Będzie ciekawie. Przepraszam za szczekanie skóry. <laughs> Taki już słodziutki jest. Rozrabiaka. Dobra. To myślę, że jeszcze ten poziom i będziemy kończyć. Bo już będziemy mieli dobrze to yy, przejrzane. Od razu i piekarnię zrobimy i tak dalej. No dalszych poziomów też nie będę grzebać. I też da-, możecie dać mi znać, czy wolicie jakby grę od środka, to od początku, jak wam zaczynam pokazywanie i przegląd. Możecie mi to napisać w komentarzu, wtedy będę miała to na uwadze i jakby skupię się na tym, co wolicie. Czy wolicie, jak tę grę na przykład przeglądałam od początku, czy jak na przykład te poprzednie farmy od środka. No z jedną miałam problem, że nie wiedziałam później, co robić i troszkę pod koniec popsułam, ale tam nie ma co zwracać uwagi, w sumie to się bardziej gra dla fanu, dla rozrywki i to jest najważniejsze. A to, czy ja ogarniam, czy nie ogarniam, to mały szczegół. Myślę, że się o to na mnie nie obrazicie, że ja mało gier ogarniam. Jakoś coś tam wychodzi do przodu. W sumie nieogarniętość też jest dobra. Za dużo mamy tych ogarniętych ludzi. To czasami potrzebny człowiek, który wejdzie, zrobi zadymę, nie będzie ogarniał nic i tyle. To jest w sumie też dobre. Bo świat by był zbyt normalny, ja tak twierdzę. Chociaż normalność to kwestia względna. Też zależy co kto jak uważa. Dobra, może się wyrobimy. Się wyrobimy na złoto, to by było super. O nie, miśki! Zostawić moje kaczorki, bo by było mi przykro. Out, wypadł.
Nie wiem, czy się wyrobimy bardzo tutaj tymi ciasteczkami, czy co to było, bo już nie pamiętam. Widzicie, pamięć, kurczę, złotej rybki. Dopiero wam mówiłam, co my tu będziemy robić, ale już nie pamiętam. No cóż, przykro mi. Okej, a kaczuszki. Sześć ma być. O no, nie zdążymy. Nie, tu już będziemy mieć silvera, na pewno. Kurczaki pieczone. No cóż, silver to silver. Już to przyjmę. Byle gorzej nie było. Dobra. To to robimy i to sprzedajemy. I teraz będą kaczuszki. Że ja nie pomyślałam wcześniej sprzedać tych ciasteczek, czy, czy co to jest. Bo już naprawdę nie pamiętam. Nie zabijaj mi kaczuszki. Tak, moją kaczuszkę. Dobra. Silver też nie jest jeszcze najgorszy srebro. Srebro to też sobie ładne. No i dobra. Kaczuszki. Kupiłam ich <laughs> dziewięć. Więcej niż potrzeba. Dobra. Ale przynajmniej mamy wszystko na medale. Więc myślę, że tutaj będziemy chyba kończyć jeszcze. Przegląd bakery. Tak, piekarnia to jest. Mamy autko, klatkę, to poidełko, no i tu pewnie dwie kolejne. Druga, trzecia, no i pewnie czwarta, piąta maszyna się pojawią. No ale cóż, a, że tu mogę trzy robić. Więcej. Poziom? Nie wiem. <laughs> Nieważne, ale mamy sklep i tu kolejne domki jakby odkrywamy. Te są z różami, to już takie ładniejsze. No dobrze, to ja już nie będę przedłużać. W sumie i tak odcineczek jest w miarę, w miarę do oglądania, bo nie chcę też jakichś długich robić, bo wiem, że może wam się niewygodnie to później ogląda. Chociaż też możecie mi dać znać w komentarzu, czy wolicie moje dłuższe, czy krótsze odcinki, aczkolwiek to różnie wychodzi. Zależy w co jak się wciągnę, tak jak na przykład Wampyra bardzo się wciągnęłam, w SpongeBoba też się bardzo wciągnęłam, dlatego te odcinki są dłuższe, ale i ciekawsze. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc zapraszam do ich oglądania i też koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym wszystkim, bo to też dla mnie dobry sygnał, czy idę w dobrą stronę, czy mam coś zmienić bardziej, żeby wam się podobało. I też zostawcie łapkę w górę i dajcie subskrypcję. Wtedy będą wam się pod-, pojawiać moje odcinki na bieżąco i na pewno się z niczym nie spóźnicie. Jeśli ja się spóźnię <laughs> chociaż, to wam się wyświetli jak najwyżej później wstawię. I też będziecie wiedzieć, że, że się jednak coś pojawiło. Więc już nie przedłużając, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!